Nie ma. Halo? No, cześć mamo. Słuchaj, bo ja zapomniałam stroju od WF-u. Możesz mi przynieść? No, dobra, to będę czekać w szatni. Siema Pączek, słuchaj, mnie wczoraj nie było na matmie. Możesz mi dać zdjęcie sobie zrobię. Stronę obróć. Dobra, dzięki.
Możesz mi powiedzieć, co jest zadane, bo jestem chora i nie było mnie w szkole.
Na 14 stronie czwarte zadanie.
Czwarte?
I tak, i napisać plan wydarzeń do opowiadania.
Okej.
I z przyrody było doświadczenie ze strony 90. No to pa.
No, dzięki, pa.
Co z przyrody?
Wypisać wszystkie gatunki nietoperzy.
No to sprawdź.
<laughs> To jest takie słodkie.
Dobra, mam od tego apkę.
Martwa wszystkich Indian przed telewizorami. No pyszne. <laughs> Super.
Co robisz?
Czytam e-booka.
A dlaczego nie możesz normalnej książki?
No bo biblioteka była zamknięta.